Witajcie kochani na moim kanale. Kolejny film dla Was dzisiaj przygotowałam, kolejny haul lumpeksowy. Tak jak powiedziałam już, właściwie wspominałam dwa filmy wcześniej, że planuję w niedzielę nagrać dla Was haul wyprzedażowy i to już by było takie dopełnienie tej codzienności, właściwie nie, źle powiedziałam, tego dopełnienie tego dodawania codziennie filmów. To już by był taki tydzień zamknięty. No i mam nadzieję, że wydaje mi się, że mi się to uda, ponieważ jakby przeszłam przez te wszystkie nagrania już w tym tygodniu. Dzisiejszy film również nagrałam dla Was wcześniej, Wam wyświetla się on drugiego dnia świąt i chciałabym Wam życzyć po raz kolejny wesołych świąt, wszystkiego dobrego. Natomiast pomimo, że te święta się już kończą, zaczniemy dzisiaj znowu od przyszycia kolejnego elementu na naszą kurtkę jeansową. Mam po raz trzeci pod rząd, trzeci film pod rząd te same kolczyki, ponieważ kupiłam je sobie specjalnie na święta i one mi się ze świętami kojarzą, więc jakby cały czas po nie przez te wszystkie dni sięgam. Te stylizacje, w których jestem ubrana, tak jak na przykład ta dzisiejsza stylizacja, no to nie ubrałam się tak w święta, miałam troszeczkę inne stylizacje, ale gdzieś tam do filmu chciałam Wam pokazać coś innego, ponieważ na moim Instagramie pojawią się zapewne stylizacje takie świąteczne, w których rzeczywiście wystąpiłam, natomiast te są jeszcze takim dopełnieniem, żeby pokazać tak naprawdę, ile miałam opcji do wyboru i ciężko było się zdecydować. Na początku bardzo serdecznie chciałabym wszystkich zachęcić do subskrybowania mojego kanału oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Szybciutko przyszywamy kolejną perełkę, ponieważ już Wam mogę powiedzieć, że kolejne elementy będą już takie inne, troszeczkę pozmieniamy, żeby coś się działo. Bo te perełki mogłabym jeszcze przyszywać przez 50 odcinków, a dzisiaj będziemy to tak naprzemiennie robić. Kolejna perełka, tym razem tutaj, została już przyszyta. Dobra, teraz przechodzimy już, właściwie ja przechodzę do pokazywania moich zdobyczy z second handu, bo na co najbardziej czekacie. Zacznę dzisiaj buro i ponuro, ponieważ taką czarną bluzkę Wam chciałam zaprezentować i ona kosztowała złotówkę, ponieważ gdzieś tam wspominałam Wam o tym moim takim wypadzie jednorazowym do sklepu w dzień złotówkowy, więc również ta bluzka pochodzi wówczas z tych zakupów złotówkowych. Spodobała mi się ona, ponieważ ma bardzo ciekawy dekolt i w gruncie rzeczy jest to bardzo taka oryginalna bluzka.
Gdzieś tam na początku stwierdziłam, że może ona nie jest dla mnie, bo gdzieś po takie rzeczy w sumie nie sięgam. Ale jak udało mi się zrobić taką stylizację, która Wam się wyświetli, no to gdzieś tam ta bluzka mi się spodobała. W gruncie rzeczy też ma fajny tutaj szczegół, jeden, jedyny guziczek, który trzyma cały ten dekolt, żeby, on jest taki kopertowy, żeby gdzieś tam, wiecie o co chodzi, nie było widać czegoś, no to ten guziczek tutaj spełnia świetną funkcję. Jest w dodatku taką malutką wisienką na torcie. Jest to bluzka w rozmiarze L marki H&M. Z tyłu prezentuje się w ten sposób. Jest ona na mnie, jak wiadomo, troszeczkę za duża, ale gdzieś tam tego nie widać, więc te rozmiary można sobie wybierać w second handach to, co się tylko chce, tak naprawdę. Kolejna rzecz to jest taki troszeczkę badziewiak, jak ja to mówię, to jest taki sztuczny materiał, ale gdzieś tam ta bluzka mi się bardzo podoba, ponieważ, no wiadomo, jest taka złota, złoto-srebrna, ja bym powiedziała, taka tłoczona, bardzo fajna i mam zamiar ją ubierać również latem, dlatego że gdzieś tam takie bluzki tworzą fajne stylizacje i ona nadaje się na każdą porę roku, ponieważ jesienią też zobaczcie jakieś takie klimaty tych złotych liści, tych przemian, które się dzieją w przyrodzie. Ona też się świetnie odnajdzie. Teraz ten okres taki świąteczno-sylwestrowy też się odnajdzie, karnawał, tak? No i później wiosną można ją ubrać na święta wielkanocne. No i latem jako takie dopełnienie po prostu stylizacji, więc całoroczna bluzka. I ona również kosztowała złotówkę, nie ma tutaj żadnej metki. Z tyłu prezentuje się w ten sposób. Bardzo fajna, mi się bardzo osobiście podoba. Może dla niektórych będzie taka trochę kiczowata, ale jest naprawdę fajna. Można w fajny sposób ją wykorzystać do różnych takich właśnie podróżne te moje dziwadła. Kolejna rzecz to jest przesłodziachny taki sweterek z krótkim rękawkiem. Wolałabym, żeby był to długi rękaw, ale podoba mi się on na tyle, że jestem w stanie go zaakceptować z krótkim rękawem. Kosztował 5 zł. Jest on w przepięknym kolorze, jest to taka kratka cerata, jak ja to mówię, tylko że taka lawendowa. Przepiękny kolor, ja uwielbiam ten właśnie kolorek. I też to jest sweterek, który można nosić sobie cały rok po niego, znaczy cały rok nie można go nosić, trzeba się przebierać. Gdzieś tam sięgać można po niego przez cały rok, bo on się świetnie sprawdzi, naprawdę. I bardzo mi się podoba i mam co do niego mnóstwo takich planów związanych również takie stylizacje przeróżne. Jak będę miała już więcej czasu, jak moje dzieciątko będzie starsze troszeczkę, to wtedy będę dodawała częściej na Instagram zdjęć, częściej będę dodawała zdjęcia na Instagram właśnie ze stylizacjami, różnymi takimi propozycjami. Na dzień dzisiejszy jest tak, jak jest, więc jeżeli będę miała czas i ochotę założyć ten sweter, to stylizacja się pojawi.
Kolejna rzecz to jest, o, tył naprzód pokazuję, ponieważ myli mnie ten rozporek. To jest po prostu 90% poliamid, 10% lajkry. To są spodnie, których jeszcze Wam nie pokazałam, już gadam. W rozmiarze XS, w kolorze ceglastym, zapinane są właśnie z przodu. Ten zamek jest z przodu, dlatego się pomyliłam. Z tyłu one się prezentują w ten sposób, również muszę je wyprasować. I powiem Wam tak, kupiłam je za złotówkę. I te spodnie w gruncie rzeczy to nie jest mój kolor, tak, że tak powiem, tak jakby poceglasty kolor i musztardowym raczej nie sięgam, ale lubię mieć nowości w swojej szafie, lubię gdzieś tam eksperymentować, bawić się tą modą, poznawać przez to przeróżne kolory, faktury i wzory, wszystko po prostu, co jest związane z modą, mnie interesuje. Sięgam po wszystko, to co mi się po prostu chce. I dzisiaj taka stylizacja z białą koszulą, z białymi botkami. No i w sumie podoba mi się ta stylizacja, gdzieś tam te prehistoryczne spodnie jakby się odnalazły. Są bardzo fajne gatunkowo, ponieważ właśnie tak jak przeczytałam, 10% tego elastanu sprawia, że one są bardzo wygodne. Tak, i zapłaciłam, tak jak mówiłam, za nie złotówkę. A, jeszcze Wam coś powiem, to, że tam byłam w tym sklepie, to nie znaczy, że ja będę tam zajeżdżać praktycznie co tydzień do tego sklepu w ten dzień złotówkowy, ponieważ to było jakoś tak przed świętami i akurat pasował mi ten termin, to był wtorek, pasowało mi tam zajechać, a tak naprawdę wtorki mi teraz nie pasują, żeby gdziekolwiek się ruszać z domu, więc to było tak po prostu przypadkiem. Ja jednak kocham ten swój second hand, jestem przyzwyczajona do tego miejsca i po prostu tam będę dalej uczęszczać. Dobra, kolejna rzecz. To jest kurtka w kolorze ceglastym. Czyli tak, ja to mam takie coś w życiu, że jak znajdę jedną rzecz w danym kolorze, to później widzę tych rzeczy mnóstwo w tym kolorze. Po prostu się tak mój mózg przestawia, wyłapuje wtedy ten kolor. No i <laughs> znalazłam ceglastą kurtkę, która jest na mnie, o Jezus, z 10 razy za duża. Jest ona wielka, bardzo duża. Natomiast to oczywiście mój patent z paskiem, gdzieś tam stylizacja ratuje. Mogłabym i tak ją ubrać, taką wielką. Zmieniłabym tylko wtedy buty na te swoje takie marszczone, beżowe botki. Nie te beżowe, przepraszam, te, Boże, kremowe. One są takie kremowe jak ten kapturek. To ta stylizacja wtedy była też bardzo fajna. Podwinęłam sobie rękawy, ponieważ topiłam się w nich, ale też gdzieś tam lubię takie oversize'owe rzeczy, za duże. Dobrze się w nich też czuję, gdzieś tam potrafię. Wtedy pokazuję bardziej po prostu nogi, zakładam cienkie rajstopy i gdzieś tam widać, że jestem szczupła, a po prostu ubrałam sobie takie coś większego. I to też fajnie właśnie wygląda, ja się tak dobrze czuję, dlatego ta kurtka jest fajna. Jest po prostu fajna, wielka i fajna. Nikt jej nie chciał, ponieważ ona wisiała w moim second handzie przez 3 po prostu dostawy. To się nie zdarza, bo zazwyczaj towar jest zawsze wymieniany, a tutaj teraz może tak przed tymi świętami ten towar zalegał, że tak powiem, i ta kurtka też zalegała.
I ja stwierdziłam, że ja o niej myślałam, ja ją pamiętałam i stwierdziłam, że ona musi być w sumie moja, bo nikt jej nie da drugiego życia jak nie ja. A i zapłaciłam za nią 5 zł, ponieważ akurat w ten dzień trafiłam, że ona była po 5 zł. Jakbym przyszła w dniu dostawy, to byłaby za 10, ale ona się tak gdzieś przewijała. No akurat tak mi pasowało i za 5 zł ją sobie kupiłam. Kolejna rzecz to jest przepiękna bluzka, która się mieni jak rybi ogon, jak ogon takiej syreny. Gdzieś tam tutaj jest taki hologram, holograficzny kolor. Jest ona marki Topshop w rozmiarze 36. Bardzo mi się podoba. Zastanawiałam się właśnie, czy jej do filmu nie ubrać, ale chciałam Wam ją tutaj tak pokazać w ręku, ten błysk, który występuje właśnie na niej. Bardzo ciekawe cekiny, bo gdzieś tam są tutaj jeszcze takie srebrne, ale jeszcze takie ponacinane cekinki. Bardzo, bardzo ładne. Zapłaciłam za to 10 zł i powiem Wam, że kupiłam to w stanie idealnym, a gdzieś tam niestety po praniu tutaj mi poodpadały te cekinki. One gdzieś leżą na podłodze. Widzę je nawet tutaj. Może trochę ich pozbieram, trochę to naprawię. Tak jak będę miała czas, bardzo ta bluzka mi się podoba. Jest w środku wyścielona taką podszewką i naprawdę nie gryzie, jest bardzo miła, zapinana na zameczek, przepiękne kolory. Wyświetli Wam się stylizacja z takimi jeansami, które Wam za chwileczkę pokażę. Wybaczcie, ale zmienię sobie, muszę wydobyć wieszak, ponieważ przez to, że sobie nakupowałam ostatnio też tych spódnic mi przybyło i tego wszystkiego, no to już mi się skończyły te wieszaki. Muszę sobie znowu zamówić tych wieszaków troszeczkę. Zrobiłam sobie zapasy tych zwykłych wieszaków, a gdzieś tam potrzebuję teraz tych niezwykłych, tych takich klamrowych. No i dobra, kupiłam sobie takie dżinsy, które kosztowały 2 zł. No i one są w rozmiarze 36, mogły być w rozmiarze 34. Gdzieś tutaj jest takie, to są takie skazy, wiecie, to na tych dżinsach się często robi, takie wyciągnięcia. I gdyby one były mniejsze, to może by tego tak nie było widać, bo gdzieś tam swoim ciałem bym to wypchnęła, a tak no to niestety. Czy będę to zwężać? No chyba nie. W jakiś inny sposób muszę to po prostu naprawić. Naprawdę, trzeba to naprawić, bo to źle wygląda. I teraz tak, spodnie mi się oczywiście podobały, ponieważ za 2 złote w sumie takie wykończenie fajne jest. Gdzieniegdzie brakuje tych właśnie tutaj ćwieków, tych nit, ale nie wiem, czy nawet posiadam w swoich zbiorach takie właśnie elementy, jednak można to inaczej zastąpić, czymś innym właściwie. Ja oczywiście już pomysł na to mam. Spodnie na pewno naprawię, ponieważ tak, podoba mi się ich kolor i podoba mi się tutaj to rozcięcie, podoba mi się tutaj to właśnie ta ozdoba na nich. Troszeczkę z tyłu One są takie, mogłyby się troszeczkę fajnie układać, bo gdzieś tam są te kieszenie podniesione wyżej, czyli takie push-up trochę te spodnie są, no nie wiem. Jakoś tak się do takiej wysokości kieszeni nie mogę przekonać, ale one mi się na tyle podobają, jak je naprawię, to myślę, że i wtedy te kieszenie mi nie będą przeszkadzały. I zestawiłam je sobie właśnie z tą cekinową bluzką, bo gdzieś tam fajnie ona pasuje do tych nit, do tych ćwieków, które są właśnie na nogawkach. Tak jak mówiłam, 2 złote za te spodnie zapłaciłam. Widzę, że już jest ostatnia rzecz. Tej rzeczy nie mierzyłam, ponieważ nie zdążyłam jej przerobić. Wkrótce też gdzieś mam zamiar to zwęzić, ponieważ lubię teraz takie te pantalony, jak wiecie. I kupiłam sobie w kolorze takim kremowym, ale one są z lekkim połyskiem, czyli są takie bardziej eleganckie, no można tak powiedzieć. Są w rozmiarze L 44 na 46. No źle wyglądają akurat te na mnie, bo wyglądam jak w kalesonach, powiem, starszego pana, takiego już bardzo starego. I nie wygląda to za fajnie, gdzieś tam na pupie po prostu źle to się układa. Jakoś tamte moje pantalony są troszeczkę z innego materiału, z grubszego i to inaczej wygląda. Natomiast te nie przejdą w takiej formie, w takiej wielkości, w jakiej teraz są. Zapłaciłam za nie 2 zł, więc za 2 zł można się pobawić. I były one nowe z metką. Nikt ich nie chciał. Może właśnie nie było jakiegoś starszego pana, który by może się pokusił i je kupił. Moi kochani, to wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że cieszycie się, że filmy były codziennie w tym tygodniu. Ja jestem z siebie bardzo, bardzo dumna. Jestem troszeczkę wyczerpana. Naprawdę, gdzieś tam mi pewnie sterczą włosy. Wiecie, ludzkie sprawy po prostu. Naprawdę, czasami to widzę w filmach, raz mi ucho tak wystawało, śmiałam się z tego, wyglądałam jak skrzat, ale to są po prostu takie... Czujmy się swobodnie, ja się czuję tutaj swobodnie i gdzieś tam to są takie normalne sprawy ludzkie. Każdemu ma prawo tam gdzieś ucho wystawać. Cieszę się bardzo jednak, że udało mi się spełnić te swoje takie oczekiwania, że nagrałam dla Was codziennie film. Dla chcącego nic trudnego, dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych. Nie ma rzeczy niemożliwych i mam zamiar się nie poddawać, dalej dla Was nagrywać, chociaż czasami jest ciężko, nie będę się tutaj żalić. Chcę być motywacją dla innych, że jeżeli ja mogę, to Wy też możecie, moi kochani. Trzymajcie się bardzo ciepło, Was pozdrawiam. Nie wiem, czy to dobrze i składnie powiedziałam, nieważne. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Trzymajcie się.